Czy jeśli kierowca zjeżdża do zajezdni, jest wbity kierunek do zajezdni, to czy trzeba kasować bilet w autobusie? No otóż słuchajcie, jeżeli autobus jedzie do zajezdni, to jedzie on oczywiście po trasie. I do momentu, kiedy autobus nie zjedzie z trasy, tak naprawdę cały czas jest na trasie. Więc to, że jest wpisany kierunek do zajezdni, to nie oznacza, że ten autobus e, jedzie od samego początku do zajezdni, bo on tak naprawdę do zajezdni zjeżdża dopiero z przystanku wyłączenia, który znajduje się gdzieś na trasie. A skoro znajduje się na trasie, to każdy przystanek przejechany jest obowiązany, każdy pasażer, uiścić opłatę za taki przejazd. Więc trochę dla mnie to jest dziwne pytanie, bo jeśli autobus jedzie do zajezdni, to tak samo wykonuje swoją pracę kierowca, tak samo autobus jedzie trasą i to jedzie trasą, którą jeździł tak, tak naprawdę przez cały dzień, więc yy, tak samo obowiązuje opłata za przejazd, jak jakby to było normalnie w ciągu dnia na trasie. To na tej zasadzie działa. Także pamiętajcie, nieważne czy jedziecie jeden przystanek, czy pięć, czy trzy, czy dziesięć, jeśli jedziecie po trasie autobusem, który zjeżdża do zajezdni, należy kasować tak samo bilet, ponieważ opłata za przejazd obowiązuje cały czas. Pozdrawiam i szerokości.